Powróćmy jeszcze raz do historii Józefa Egipskiego, który był typem Jezusa. Jak sobie przypominamy, to on właśnie uratował Egipt przed głodem. Dał żywność głodującym. Później to Jezus karmił zgłodniałe tłumy. Pan Jezus narodził się w Betlejem, którą to nazwę tłumaczy się jako dom chleba. Jezus stał się prawdziwym chlebem z nieba, dając siebie samego na pokarm. Zanim to uczynił, został położony w żłobie, a więc w miejscu, z którego posilały się zwierzęta. Jego uniżenie przyniosło nasze wzbogacenie, wywyższenie. Jak to było z uniżeniem w życiu Józefa, szczególnie wtedy, gdy jego bracia przybyli po żywność. Po zniesieniu upokorzenia przez bycie sprzedanym przez własne rodzeństwo, bycia traktowanym jako niewolnik, więzień, gdy Bóg już wywyższył Józefa, pobłogosławił mu i może pozwolił nieco zapomnieć o przeżytej traumie, nasz bohater spotkał swych głodnych braci, którzy skłaniali się mu do ziemi. Przypomniał się mu wówczas sen o kłaniających się snopach i jego znaczenie stało się dla niego jasne. Choć zarządca Egiptu przebaczył już swoim braciom, nie zdradził im swego pochodzenia. Z pewnością zastanawiał się, jak w tej sytuacji budować z nimi relacje. Czy będzie po staremu? Jaki będzie koniec obecnego spotkania? Podjął pewną grę z przewrotnym rodzeństwem. Oskarżył je o szpiegostwo. Domagał się przyprowadzenia najmłodszego z braci, Beniamina. Bracia osadzeni we więzieniu uświadomili sobie swoją winę przez krzywdy wyrządzone Józefowi i rozeznali w tym przyczynę swego złego losu.
W ten sposób wrócili myślami do obłudnych wcześniejszych relacji z Józefem. Wreszcie je sobie uświadomili i zdemaskowali. Dopiero w więzieniu. Grzech zawsze, już od Adama, wprowadzał wewnętrzny zgrzyt, brak harmonii. Dlatego zawsze trzeba trzymać się od niego z daleka. Gdy Jakub, ten, który uwierzył w obietnicę licznego potomstwa, usłyszał od swych synów o potrzebie wyprawienia Beniamina do Egiptu, obwinił braci o to, że pozbawili go już dwóch synów, Józefa i Symeona, który pozostał uwięziony w Egipcie jako zakładnik. I Jakub nie chciał się zgodzić, ale został do tego zmuszony po skończeniu się w domu żywności. W tym okresie zmieniały się relacje w rodzinie. Synowie, którzy wcześniej oszukiwali ojca, pewnie plotkowali o nim za jego plecami, teraz rozmawiali z nim szczerze. A Juda ręczył za swojego brata Beniamina samym sobą. Dopiero gdy synowie nie chcieli trapić swego ojca, doprowadzać go przez to do śmierci, odradzały się właściwe kontakty. Wspólnota odradzała się poprzez oczyszczenie relacji. Tak jest z każdą wspólnotą, rodzinną i parafialną. Potrzeba oczyszczenia relacji poprzez stanięcie w prawdzie, co wymaga przyznania się do krnąbrności wobec porządku ustalonego przez Pana Boga. Nawrócenie synów Jakubowych objawiło się pragnieniem przynoszenia Ojcu pokoju i radości. Czy my również pragniemy przynosić naszym rodzicom, księżom pokój i radość? Czy też jeszcze jesteśmy na etapie przed nawróceniem, czyli plotkowania i knucia w grupach religijnych?
Jeśli przeniesiemy się do dziejów apostolskich, to zauważymy, że Żydzi słuchający pierwszego kazania świętego Piotra Apostoła przyznali się do ukrzyżowania Jezusa, do niewłaściwych, można powiedzieć, bezbożnych relacji z Jezusem. Dopiero uznawszy swoje grzechy, byli w stanie zapytać, cóż mamy czynić. Wcześniej żyli w przekonaniu o swej pobożności, o słuszności swoich racji, jednak racji bez najważniejszej, właściwej, dobrej relacji z Jezusem. I nie zadawali sobie takiego pytania, a przez to nie byli zbawieni. Cóż mamy czynić? Dopiero uznanie grzechów doprowadziło ich do nawrócenia i chrztu. Dziś mamy w parafiach część osób ochrzczonych, ale jeszcze nienawróconych, bez należytych relacji między sobą i ze swoimi księżmi. Potrzebujemy więc oczyszczenia relacji. To dokonuje się także w bolesny sposób poprzez znoszenie niedoli wspólnoty kościelnej. Dlaczego Józef mógł ratować życie Żydom, przyczynić się nie tylko do utrzymania rodziny, ale w późniejszym okresie także do rozmnożenia narodu wybranego w najbardziej urodzajnej ziemi Goszen? Ponieważ nigdy nie zapomniał o przymierzu z Bogiem. Z Bogiem Abrahama. Nie udawał więc poganina w środowisku pogańskim. Był sobą. Pamiętał, kim jest, a kiedy kończył swój egzamin z braćmi, konieczny dla ich oczyszczenia, bo przecież mieli stać się głowami rodów, ujawnił się najbliższym i wytłumaczył, że to dla ich ocalenia Bóg wysłał go do Egiptu przed nimi. Bóg pisze na krzywych liniach życia. Jest przy tym naszym wychowawcą i zbawcą. On prowadzi swój lud, formuje, namaszcza i używa według danego namaszczenia.
Każdy, kto oddaje swoje życie Jezusowi, niech będzie gotowy na niespodzianki, które wiążą się z ludzkimi przykrościami, ale jednocześnie są oczyszczające i uzdalniające do wypełnienia najwspanialszego planu, jaki ma dla nas Pan Bóg. To zrozumiałe, że potrzebujemy oczyszczenia naszych relacji z otoczeniem i Panem Bogiem. Im bardziej oczyszczone relacje, tym lepsze są realizacje Bożych planów. Amen.